Hotel Krizantem, popularny hotel wśród polskich turystów. A, jeszcze zamknięty, bo mamy marzec, ale zaraz pokażę otoczenie hotelu. Tu naprzeciwko hotelu jest piękna promenada spacerowa, plaża, która jest jeszcze, no może nie przygotowana, nie ma e, leżaków. Mm. Plaża ma tutaj numer e, osiem, jeżeli chodzi o Krizantem. Teraz pokażę Wam, jak można dotrzeć do naszego biura Metin Tour. Także jeszcze raz pokazuję bramę. Teraz przekręcam telefon w stronę plaży, czyli bramę mam z tyłu. Wychodząc z bramy hotelowej kierujemy się nie w prawo, a w lewo promenadą nadmorską. Teraz troszkę będziemy iść takim szybszym tempem. E, mamy do przejścia jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Tutaj zaraz obok hotelu e, Krizantem jest następny hotel, Mesut się nazywa, taki niebieski. Także jak wyjdziecie z Krizantema i jeśli macie po lewej stronie hotel Mesut, to idziecie w dobrym kierunku. Taki błękitny. Tu oznaczony literą D znak drogowy oznacza przystanek autobusowy. Jeśli ktoś będzie chciał do nas dotrzeć do biura, może wysiąść przy hotelu Mesut. Naprzeciwko właśnie tego niebieskiego hotelu jest ten e, znak autobusowy, ale też można iść dalej i wysiąść na następnym przystanku. Plaże są tutaj numerowane. Na przykład tutaj pisze beach number seven, czyli siódemka, a my jesteśmy naprzeciwko plaży numer dziewięć. Także tylko dwa odcinki takich krótkich plaż barowych. Przejdziemy i będziemy już u nas w biurze. To jest taki e, mały, mały plac do uprawiania rekreacji. Takie proste ćwiczenia, jak na siłowni, ale nie wymagających, nie wymagające kondycji fizycznej. Następny hotel po naszej drodze do biura to jest hotel Obakoy albo A jedenaście. Szary, duży hotel. I my zaraz z tym hotelem graniczymy. Także jesteśmy już tuż, tuż. Jeszcze chwila, tu jest taka, taka fontanna w kształcie cebuli.
Z ławkami, gdzie można sobie przysiąść. Jeszcze raz hotel obok, ten A jedenaście, tu po naszej lewej stronie. I już również po tej samej lewej stronie widać powoli napisy polskie wycieczki, wycieczki. Powoli wyłania się nasza biało-czerwona flaga. Także już jesteśmy bardzo blisko. Tak, nasze biuro jest troszeczkę na dole, bo kiedyś zbudowano tutaj wał przeciwpowodziowy, tak żeby, e, żeby plaża i, i morze nie wylewało wody do pobliskich budynków. Ale doskonale widać te napisy. I tak jak mówiłam, jesteśmy naprzeciwko plaży numer dziewięć. To jest oznaczenie tej dziewiątki. I również jest przystanek autobusowy D. Możemy teraz przejść sobie na drugą stronę i zaraz będziemy u nas w biurze. Przechodzić można na pasach lub też nie. Nie ma takiej konieczności. Przechodzimy, już jesteśmy naprzeciwko naszego biura. Zapraszamy, polska flaga. Schodzimy na dół, wycieczki, biuro podróży, kilka schodków w dół i już trafiliście. Zapraszamy.